Dokąd zjeżdżasz?
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie. Yo, yo, yo. Mamy dzisiaj środę. Nie, wtorek? Dzisiaj jest wtorek czy środa? Dzisiaj jest wtorek. Paweł wrócił z dwójki, a ja będę robić czwórkę. Później setki. O, gorąco.
Tak.
Kiedy ja sobie top wzięłam dzisiaj. Ta guma, patrz. Yeah. Pięknie.
Jej.
Do Jerzego zapyta się, co dzisiaj na treningu. Dasz radę?
Nie.
Wiedziałam. No i jeszcze.
Tak, Paweł.
Ja się zastanawiam, jak z bloków startować, bo chcę wystartować na 400.
Ej, zrobimy z niego dupka.
Dobra.
Tylko to było na odwrót.
Którą nogę mam dać pierwszą, prawą czy lewą?
Którą ci wygodniej. Jak jest...
Zobaczę bieg Dominiki.
O, dobra. Na razie ustawię bloki.
O, witajcie.
Proszę opowiedz.
Skończyłam właśnie mocny trening. Biegałam tak 800 metrów w 2:32, ale przypaliłam pierwsze kółko.
Ściągamy, Barbaro?
Tak, trzeba będzie mnie ściągnąć. Pierwsze kółko na 800 pobiegłam w 1:12, a miało być 1:15 i musiałam ten dużo zwolnić, bo trzeba byłoby mnie wtedy ściągnąć w innym wypadku.
To jest bardzo duża różnica.
Tak.
Film już leci do Wacława Mirka.
Tak.
Ej, ty po setce sobie skontroluj tempo, jak biega.
Dokładnie. No.
Potem były 3 minuty przerwy i 5 razy 200 po 35 sekund. Na przerwach półtorej minuty. Potem 10 minut przerwy i taka druga seria i pobiegłam 801 w 2, 1, fajnie by było, ale w 2:31. No i potem znowu te 5 razy 200 po 35 sekund.
I powiem tak, że nogi weszły mi do dupy już pod koniec. Jeszcze jest 30 stopni. Ledwo zycham, ale ważne, że to już za mną i teraz byle do obiadu. Tak jest. Dziękuję Karolu za wywiad. Spadam.
Padaj.
To dawaj, no.
Na maksa.
Mi też.
Chyba idę.
Hej!
Nagrywasz?
No.
Tutaj Ugasy biegają sprinty. 40 na maksa.
Pociąg.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie.
Lokomotywa.
Na nikogo nie czeka.
Nie da się nagrać do góry nogami, kurde.
Okej.
Kurde.
Monika kilka słów do kamery podczas treningu.
Setki super wchodzą. Luźno czuję moc. Jeszcze tylko dwie setki, ale wolniejsze niż wcześniej. Jest elegancko.
Arkadiusz będzie zadowolony.
Oj tak.
Nie lubię robić wieloskoku, ale im bardziej nie lubię jakiegoś ćwiczenia, tym częściej trzeba je robić, taka prawda.
Dokładnie, mądre słowo.
Biegam z Olą Sałką.
O wow.
Dobieg.
Jakie to uczucie?
I lekki stres.
Uuu. Kibicujemy ci do końca?
Ale lecimy do końca. Do końca jeden płotek.
Tak, jeden płotek, ale musi być do końca.
Tak.
Tak.
Może, nie wiem, jak na płotku są.
Musi być atakująca Izak.
Dobra.
Nie, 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 bo ze startu nagrywałem.
Dobra.
Zarządzi, Franek biega z nimi.
O, ale będzie do nagrania teraz fajne. Tak, i technika. To takie szybkie kroki potem i tak.
Chodź z nami, Karol. Nazywam się Barshim, jestem z Kataru. Skaczę wzwyż na całkiem przyzwoitym poziomie. Tylko nie umiem dupska wypiąć do góry, więc zobaczymy, co to będzie.
Ej, o, witajcie. Nazywam się Tamberi. To jest mój przyjaciel Barshim. Podzieliliśmy się medalem olimpijskim, złotym. I dzisiaj będzie lekka rywalizacja z moim przyjacielem. Zobaczymy, kto jest lepszy.
Brawo, War! Brawo! Kamera, akcja.
Nawet nie wiem, co mam powiedzieć.
Styczką.
Zobaczyliście, jak to się robi?
Zobaczyliśmy, jak to się robi.
A zrobiła to?
Hejka, jestem Nina Baranowska, trenuję u trenera Kaduszkiewicza w WKS Wawel Kraków. Głównie specjalizuję się w skoku wzwyż, a także w wieloboju. Najlepiej przed startami wyłączyć myślenie. <laughs> Dziękuję.
O, dobra rada.
Tak.
Piotr Kilian, jako Barshim!
Dawaj.
Ja chyba też poklaskam, jak muszę zobaczyć.
Tylko z której strony nabieg robi?
Dawaj, dawaj, Piotrek.
Tamtej.
I...
O! Ale zapas stary ty byś skakał
Wow!
Jest.
konkretnie.
Tylko nie umiem dupska wypiąć do góry, więc...
Do góry. A myślałeś kiedyś o wieloboju?
Ja?
Jeden albo drugi, no?
Nie, na pewno nie.
Ja myślałem trochę.
60 parę myślę.
No.
Tyle ile Nina skakała.
Dobra, 160 parę, dobra.
10.
<laughs>
<laughs> Serio?
Gdzieś tam w pezla, 160 parę.
Zobaczymy.
<laughs>
Tak, 160 parę.
Let's go.
Czekaj, bo nie wiemy, jaki on rytm chce.
No, dokładnie.
To był prank.
Koniec, nie ma.
Leci druga próba.
Ło, o kurde,
Aj, no.
Aj, prawie, ale prawie.
Nie ma.
Nie.
Yes! Let's go!
Yes! Dawaj.
Pawle, wygrałeś?
Nawzajem!
Ile to było?
Nie wiem właśnie.
Metrów to jest jakieś 154? A ile ty masz wzrostu, Monia?
1,60 m.
Bo to jest pytanie, ustaw się.
Dobra, to jest sprawdzian, czy Paweł mnie przeskoczy.
Ile ty masz wzrostu?
Nawet trochę wyżej. No 1,57 m, 8? O, nie tak łatwo mnie przeskoczy.
Nie ma co, koniec.
Tamberi wygrał. Po prostu uważam, że ja jestem specjalistą w biegach średnich i długich, a nie w konkurencjach skocznościowo-szybkościowych. Więc uznaję dzisiaj wyższość Pawła Jędrzejka, ale i tak liczy się to, co na bieżni, a na bieżni może być równie, więc Paweł, szykuj się na 1500.
Ja również jestem specjalistą od biegów średnich, szczególnie na 800 metrów. Przypominam, 800 metrów musimy się kiedyś pościgać.
Musimy.
Musimy, musimy. I nie mogę się doczekać na Mistrzostwa Polski, gdzie postaram się wyśrubować mój czas na 800, na dajmy na to minuta 54, 53.
Tak ładnie skakałeś, chłop.
Nie, o skoku wzwyż to trening taki. Ja lubię być taki, wiesz, walnięty trochę, więc to było spoko, jak małpa się poczułem.
Dobra, idźmy.
I bardzo mi się to podoba.
Ja się nie będę jeszcze wypowiadał, nie mam na tyle wiedzy w temacie treningu sprinterów.
3 minuty. Idziemy.
3 minuty.
Nie, tylko biegi górskie.
Tak.
Górskie też mogą być, wszystkie powyżej 400 metrów.
Tak.
Tu, tu, tu. Tu, tu, tu.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10!
Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Tu. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Yeah!
Wow! Brawo, Piotrze!
Idziemy. Nie wiem, co się dzieje, ale idziemy dalej. Gdzie on idzie? Mi się już nie chce iść. Ja, woda! Idziemy dalej. Nie wiem dalej, o co chodzi. Wy nie wiecie. Ja też nie wiem. Gdzie? Co tu jest?
Biegłem przełaje kiedyś.
Tak?
No.
I co teraz? Idziemy się przejść tam, pokażę.
A ja tutaj biegłem przełaje, to się zaczynało i tam się biegło, się robiło taką pętlę, się tam było na to.
Tam.
Piotrze, biegłem tutaj przełaje. No dysk, mój trener.
Siła dwa razy w tygodniu, wieloboje.
No tu przyspieszyłem reakcję.
O!
Na miejsca!